Witajcie kochani na moim kanale. Zapraszam Was na kolejny odcinek, część drugą ze zdrapkami, które dostałam od Agatki S., mojej widzki, z okazji urodzin. Pierwszy odcinek sobie możecie zobaczyć w poprzednim filmiku. Jeszcze jest rozdanie na moim kanale, też zapraszam. I powiem Wam tak, że za chwilę zobaczycie już, jak drapię super linię, ponieważ jak drapałam krzyżówkę, niestety nie nagrało mi się tak, jak powinno się nagrać. Więc niestety musiałam, że tak powiem, <laughs> nagrać zdjęcie i Wam wstawić zdjęcie i Wam po prostu nagrać te słowa, co teraz do Was mówię. I od razu Wam mówię, że w krzyżówce było 3 zł zwrot. Także bardzo, bardzo dziękuję. Ucieszyłam się. Naprawdę fajnie jest dostać prezent i jeszcze na dodatek są jakieś tam wygrane. Także bardzo, bardzo dziękuję, Agatko. Jeszcze zanim leci to zdjęcie, to chcę Wam powiedzieć, że jest rozdanie na moim kanale, gdzie trzeba dać odpowiedź na moje pytanie i wziąć udział. Trzeba oczywiście być subskrybentem mojego kanału. Bardzo Was zapraszam, zachęcam. Zawsze jest to fajnie wziąć udział, coś wygrać. Także zapraszam bardzo. No i za chwilę się pojawi już zdrapka super linię. No bo tak niestety wyszło. Nie dopatrzyłam i źle się nagrało i w ogóle się nie nagrało, tak to Wam powiem. Więc dlatego tak jest, jak jest. Nic mi nie zostaje, tylko nagrać do Was parę słów. No i zaczynamy oglądać, jak drapię super linię. Pozdrawiam i papa, oglądamy dalej. Ok. Chyba widać dobrze, nie? Słoń. Ale coś ciężko mi się drapie, nie wiem dlaczego. Tutaj mamy słonia, tutaj mamy słonika i tutaj mamy słonika. Moneta. Moneta, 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 monety. Nie ma monety. Klapki. Klapki, klapki, klapki. Nie ma klapek. Czapka z daszkiem. Nie ma. Cytryna. Tutaj mamy cytrynkę, tutaj mamy cytrynkę, tutaj mamy cytrynkę. Tutaj jest cytrynka. Krab. Krab, krab. No nie ma kraba. Kwiatuszek. Tutaj jest kwiatuszek. Tutaj jest kwiatuszek. Tutaj jest kwiatuszek i tutaj jest kwiatuszek. Popcorn. Tutaj popcorn.
Tutaj jest popcorn. Arbuz. Arbuz. Tutaj mamy arbuza. Tutaj mamy arbuza. Tutaj mamy arbuza. Więcej nie ma. Okulary. Okulary są tu. Okulary są tu. I więcej nie ma. Lody. Lody, lody, lody. Nie ma lodów. Gwiazdki. Nie ma gwiazdek. Kości. Tutaj są kości. I tutaj są kości. Diament. Diament mamy tu. I więcej nie ma. Dzwoneczek. Dzwoneczek jest tu. I więcej nie ma. Klucz. Klucz mamy tu. Klucz mamy tu. Klucz mamy tu. Tu i tu. Kolejny. Biedronka. Biedronka jest tu. Tu. Tu i tu. Przepraszam. Ja musiałam chwilę przerwać, bo Adaśko przyszedł. Pyta się, czy może wyjść na dwór, bo no chcę na dwór. I rzeczywiście możesz wyjść na dwór, dlatego że no chmura idzie taka czarna, ale czy będzie deszcz? Pewnie będzie i zanim go nie ma, to wolałabym, żeby był na tym dworku, nie? Leżak. Tutaj mamy leżaczek. Jeszcze dwa ostatnie rolki. Rolki są tu, są tu i są tu. No chyba nic z tego nie będzie. Piłka. Piłka jest tu i piłka jest tu. Także jest niestety pustaczek. Coś nie mam do tej zdrapki. Nie, nie ma pustaka. Boże kochanej. Coś przegapiłam. Ech. No nie, no przychodził Adaś, to musiała być wygrana, ale co ja przegapiłam, powiedzcie mi. Korona. Nie było korony, nie? Nie było. Parasolki nie było, podkowy nie było. Parasolki nie było. A klapki. Ja klapki przegapiłam. No i mamy tutaj 5 złotych. No Boże kochany, no nie, no się tak cieszę. I jeszcze na dodatek przyszedł Adaś, no. No masz szczęśliwą rękę, Agatka, więc no bardzo, bardzo się cieszę. Druga zdrapka, już jest zwrot. I co? I patrzymy na ostatnią zdrapeczkę, zobaczymy, co tutaj będzie. Ja sobie tylko tutaj przestawię jakoś ten, bo powiem Wam, że coś ten telefon mi tak fokusuje i nie wiadomo, o co chodzi mu. Dobra, szukamy dalej. Jestem naprawdę bardzo <laughs> zadowolona, że są takie zwroty. Jeszcze przychodzi mi tu Adam i jest wygrana. Ja już myślałam, że nic. No i tak myślałam, że nic, ale jednak przegapiłam. Literka J z tej strony. Nie, no po prostu cuda się dzieją, nie? Trzeba w nich po prostu wierzyć. <laughs> Okej. Literka K. Kapsel. Tutaj mamy K. Więcej nie widzę tu K. Czy z tej strony jest jakiś kołos? Kosa. Tutaj mamy K.
Ok, więcej nie widzę. Jak zobaczę coś, to będzie. Literka W. Woda. Woda, wino. I to by było na tyle. Zalew. Tutaj mamy W. E. E. I teraz tutaj. O, przepraszam. To jest na pogodę, wiecie? Na pogodę tak. Takie ziewanko. Literka I. Iga. Epilog. Wino. Ariadna. Cis. I. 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 Ok. X. Chyba tu nie ma. I tu chyba też nie ma. Literka N. Oczywiście zapraszam Was na rozdanie. Jest filmik z rozdaniem. Wino, Noe. Komentarze są tam ukryte, więc trzeba odpowiedzieć na pytanie, które zadaję w filmiku. N, neon, N, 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 N. Okej. Literka E, przepraszam. E, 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 ale zaziewałam. Będzie też jak nic. E, E, zalew, Noe, Epir, Hera, E. Dobra. Literka L, L, Lis, L, koniec. L, L, literka F, fundacja. Więcej chyba nie widzę. Ofiara. Koniec. Literka M. M, M, M. M nie widzę tu. Tutaj mamy M, moc. Koniec. Literka S, kapsel. Tutaj mamy S. O, mamy pierwsze słowo lis. Jeszcze tak sprawdzę. Tutaj jeszcze mamy nos. Więcej nie widzę. I z tej strony cis, kosa, kos. Więcej nie ma. Kolejna literka jest to literka A. Ciekawa jestem, czy będzie ten bonus. Tutaj mamy A, tutaj mamy A. Wszystkie A trzeba zdrapać. A, Azja. Ok. Teraz tutaj A.
No i chyba wszystkie A. Literka V. No nie ma tej literki, więc nie będę nawet szukać. Literka C. Tutaj mamy C. No i to by było na tyle. Mamy tutaj pierwsze słowo cis. I więcej moc tutaj jest. Tutaj mamy C. To by było na tyle. Jeszcze mamy trzy literki. Jest to literka D. D, woda. Tutaj mamy D. I to by było na tyle. I z tej strony tutaj D. Więcej nie ma. Literka P. Literka P. <laughs> Jest bonus. 3 zdrapki wygranych. Takiego odcinka po prostu nie miałam jeszcze, także bardzo, bardzo Ci dziękuję. Naprawdę szczęśliwa ręka od serca zdrapki, bo inaczej się nie powie. Po prostu jestem przeszczęśliwa. I jeszcze na dodatku bonus w tej zdrapce, to jest dla mnie w ogóle szok. 3 zdrapki wygrało, no. Coś niesamowitego. No, bardzo, bardzo Ci dziękuję za taki odcinek, <laughs> że mogłam dzięki Tobie zrobić taki odcinek, bo naprawdę jest to, no, miłe uczucie. Nie dosyć, że prezent, że wygrane zdrapki i w ogóle odcinek, gdzie na plus, bo wszystko jest dla mnie teraz na plus, tak? <sighs> Ojej, fajnie. Literka Ty, szukamy jeszcze Ty. Tutaj Ty, tutaj Ty. Ok. Tutaj mamy Ty, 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 Togo. Myślę, że tu już literek nie będzie, ale mamy bonus, więc tak. K, A, P, S, E, L. L jest. To co, kochani, otwieramy nasz bonusik. Tutaj przybliżę. Nawet jeśli to będzie zwrot, to i tak jestem bardzo zadowolona, bardzo szczęśliwa, bardzo dziękuję za w ogóle prezent, za to, że pomyślałaś. I jeszcze na dodatek takie fajne zdrapeczki wybrałaś. Masz naprawdę bardzo szczęśliwą rękę i życzę Tobie, żebyś Ty wyciągnęła też dla siebie fajne zdrapki i wygrałaś główną nagrodę w jakiejś zdrapce, której sobie po prostu tam wymarzysz. Drapiemy. Mamy 5 zł. No ale naprawdę bardzo, bardzo się cieszę. Jest tu AAA. Zobaczcie, kochani, 3 zdrapeczki, 3 zwroty, ale z poprzedniego odcinka też, jak ktoś tam jeszcze będzie chciał sobie zobaczyć, pokażę Wam tylko, że jedna zdrapka przegrała, więc zachęcam do tamtego odcinka sobie zobaczyć, co w tamtych zdrapkach wygrane, ale z 6 zdrapek wygrało 5. Także naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. Nie pokazuję tamtych, bo po prostu chcę zachęcić inne osoby, żeby zobaczyły, co było w tamtym odcinku. I naprawdę jestem mega zadowolona. Bardzo dziękuję jeszcze raz za życzenia, za pocztówkę. Naprawdę stoi pocztóweczka w pokoju i jest mi bardzo miło, bo sobie zobaczę. Tulipany bardzo lubię i no miło mi, naprawdę. Trochę się wzruszyłam, dlatego że jestem w szoku, że dostałam 6 zdrapek i 5 z nich wygranych, więc naprawdę jest to super fajne.
Ech, dziękuję bardzo, dziękuję. Pozdrawiam, kochani. Subskrybujcie, lajkujcie, bierzcie udział w rozdaniu i do zobaczenia w następnych odcinkach. Mam nadzieję, że w takich odcinkach, a nie pustakowych. Buziaczki, papa. Jeszcze raz pozdrawiam i dajcie takie serducha, dajcie ogromne dla Agatki, bo naprawdę ogromne serducho tutaj włożyła, że nie dosyć wysłała, to jeszcze wygrane zdrapeczki. Bardzo, bardzo dziękuję jeszcze raz. Buziaczki, papa.